Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób prawidłowo, krok po kroku wykonać falę Twoim ciałem, żeby wyglądała fajnie, lekko i przyjemnie. Oczywiście wymaga to ćwiczenia, powtarzania, ale na pewno Ci się uda. Stajemy lekko pod skosem, stopy ułożone bokiem i teraz co jest najważniejsze? Pierwszy ruch zaczynam od wypchnięcia brody i głowy ku górze, dociskając mocno klatką piersiową w przód. Hop. Wychylam się leciutko do tyłu, żebra kieruję w przód, następnie idzie miednica, zginam kolano z tyłu i kontynuuję falę poprzez wypchnięcie miednicy w tył. Jeżeli chcesz uzyskać bardziej spektakularny efekt, zamiast rozpoczynania od głowy do góry, spróbuj zacząć od głowy w dół. Pochyl się lekko, zachowaj prosty kręgosłup, unieś brodę, wypchnij mocno klatkę. Kolejny etap to żebra, miednica, kości biodrowe, zgięcie i wykończenie. Im więcej razy wykonasz ten ruch, tym bardziej płynna będzie Twoja fala. Próbuj!